Siemaneczko, Robloxowe świry, z tej strony Szaku, a dzisiaj ze mną Farell.
Siemaneczko, witam wszystkich, hej!
A w dzisiejszym odcinku zmierzymy się z wielkim językiem i nie możemy się dać polizać. Czyli zagramy sobie dzisiaj waszą ulubioną serię Don't Get Licked. Aby uciec oczywiście z tej mapy, musimy zebrać aż 14 zębów. A jeśli wy nie chcecie, aby was w życiu bolały zęby, to strzelcie łapeczkę w górę i zostawcie koniecznie subskrypcję, aby nie przegapić więcej takich przekozackich odcinków. No to lecimy. Dobra, tu już jest niebieski.
Niebieski klucz.
O, różowy. Stary, patrz na podłogi, patrz na podłogi.
Chmurki jakieś.
Podłogi też mają różne kolory. Tu jest niebieska, po lewej jest na przykład różowa.
Okej.
Także trzeba zwrócić uwagę.
Dawaj tutaj, Beniu.
Ej, jest mega ciemno, ja nic nie widzę.
Patrz, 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 oko! Ja też nic nie widzę. Zrobili tutaj ciemniejszą tą mapę, faktycznie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, zebrałem pierwszego ząbka. Nie wiem, czy ty go widziałeś. Tu, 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 no cały czas w prawo.
Tam był? A faktycznie, stary, ledwo go widać.
Stary, patrz.
Ja nawet nie widziałem tego tunelu, kumasz?
Stary, patrz na te oko.
Oko.
Jest monitoring, niedobrze.
No. Jest tutaj jakaś lampa. I tu mamy safe zone, nie?
Nie, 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 nie. Tu jest serwerownia jakaś, stary, patrz.
Okej, faktycznie, serwerownia. Z pewnością w serwerowni będziemy coś potrzebowali zrobić.
Czy coś tu jest?
Ale pamiętajmy, że serwerownia była po prawo.
Dobra, cały czas w prawo. Idźmy cały czas, non-topper.
To dobre prawo, jak lewo poszedłeś.
No dobra, bo tak chciałem, no trudno. Tu jest dwójeczka, patrz. No dwójeczka, jak pamiętamy z poprzednich.
Dwa żółte.
Jak żółte.
Kolor żółty. U mnie dwa.
Nie jest niebieski, no dobra. W końcu mamy inaczej, no.
Tak?
U mnie jest niebieski, 100%.
Okej.
Dobra, tam w prawo jest safe zone, więc tam nie idziemy. Ej, idzie, idzie, idzie!
Ej, idzie, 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 dawaj, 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 dawaj!
Polizał mnie! Nie, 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 nie!
Zwariowałeś? Nie daj się polizać, stary.
Znaczy polizał albo opluł, nie jestem pewien. No z dwóch.
Okej, pewnie opluł.
Ej, giga dziwna mapa!
Mega.
Dobra, chodźmy tu przed siebie. Czemu tu jest tak w ogóle mokro? No i patrz, stary, ja nic nie widzę na przykład w lewo, żeby pójść.
To jest jego ślina. Właściwie jest tak specjalnie zrobione, żeby utrudnić nam gierkę. Jest! Jedynka! Zielony! A u ciebie?
Żółty. O, tu jest drugi ząbek.
Mamy tutaj ząbek! Pięknie!
Nice.
Ząbek czesany! Chodź tutaj!
Oho, i tu jest wyjście, przyjacielu.
Insert core.
Patrz, Rock, Dwayne Johnson.
Uważaj.
Co jest?
Faktycznie łysy będzie chciał coś zjeść. Może to jego ząb jest stary.
Na 100%.
Może mu ząb wypadł, jak coś jadł.
Mi się wydaje, że jego zęby wypadły, on nic tu nie ma ząbków.
Leci! Leci!
Nie, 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 jesteś najgorszym prowadzącym.
Żartowałem, że jestem najlepszym! Uciekam!
Co wam, co wam? O, tu w lewo jest strzałka. Co ona prowadzi?
Opluł mnie. Czwórka zielona u mnie.
Czwórka żółta. Nie, no i coś ty zrobił? A!
Uciekłem! A ty?
Zbieram zęba, zbieram zęba, ja żyję.
Też zabrałem, uciekłem!
Ale jaja, jakim cudem.
Udało mi się wykręcić to jakoś.
Dobra.
Dobra, jestem w niebieskim takim tym luku.
Okej, ja tu jestem przy czerwonym zamku. Idę do ciebie.
Jaki miałeś czwórkę, jaki kolor?
Czwórka była żółta u mnie.
Ja jestem w niebieskim szybie.
O, siemanko.
Siema, stary, co?
Pa, stary, klucz niebieski.
Klucz pod wanną. Dawaj tu na razie chodź. Do safe zone'a. Okej. Póki co, stary, dobrze nam poszło.
Ej, bardzo dobrze, bo ten klucz niebieski jest tu obok, pamiętam, patrz, tutaj. I cyk, mamy. No dawaj, puść mnie.
Okej.
Jest ząbek.
Puść mnie!
Bardzo długo, nie? Puszczało.
Ja pierdzielę, nie zebrałem ząbka.
Można wejść, można wejść. Co?
Nie zebrałem go i przeszedłem tutaj. Dobra, no nieważne, zbiorę go zaraz chyba.
Wrócisz się. Hop. Mamy brechę.
Padłem. Padłem!
Szaku, ty jesteś mega kasztanem.
No jestem.
I co teraz?
No nie gadaj!
Od nowa?
Ja pierdzielę, muszę znowu klucz znaleźć, ale dobra, on gdzieś tu był, już go mam. Ja nie wierzę, stary, nie można nic zginąć na parkurze. To będzie problem.
Wow. Będzie problem, no. Ja mam, stary, jak coś, już brechę.
Dzień dobry.
Tam była breszka.
Ej! Stary, nie ma problemu, bo już zamek jest otwarty, on jakby zostaje otwarty, to też trzeba, to jest ważna rzecz.
A, no dobra, więc fajnie. Czyli można się wyłożyć, że tak powiem.
Można.
<laughs> Fajnie rozegrane. Inaczej niż w innych trybach.
To lepsze. Masz łom, stary?
Wziąłem łom i chyba tutaj.
Ja pierdzielę, znowu wpadłem w ten parkour, no niesamowita rzecz.
Nie, tu się tak nie da rozwalić tym łomem. Dobra, czyli łom nie działa do tego. Dawaj, w lewo pójdźmy teraz.
Ty.
Sprawdźmy, co się dzieje z tej strony. Fioletowy klucz, okej. Dobra, gdzie ten łom trzeba wcisnąć, stary?
Gdzieś go zaraz wciśniemy, jak nic nie znajdziemy, to ci w zęby go wcisnę, zawsze to jakieś wyjście.
<laughs> I będziemy mieli szóstego ząbka!
Dokładnie!
<laughs>
Stary smeka, ciemno, o trójka niebieska.
Dobra, jest. Dobra, mamy to. Ząbek i różowy klucz. Okej, różowy klucz wiemy, gdzie był, nie?
O to chodzi.
W lewo. Prawo, oko.
No jest oko.
Diabelskie.
Stary, już wiem, że ty się zgubiłeś, nie? Już wiem, że źle idziemy. O, patrz!
Co ty gadasz w ogóle? Zapierdoły, szaku! Szef jest jeden tylko w tym Robloxie.
Co jest? Dobra, no jesteś szefem, nie ma co gadać. Hop, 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 hop. Ale łatwiutko, jest śrubokręt i ząbek.
Śrubokręt, dobra. Screwdriver, wiesz do czego będzie?
No jak? Nie mam pojęcia.
Do wentyla, do wentyla. Go.
No wiem, wiem, wiem. Dobra, prosto.
Jak szliśmy cały czas w prawo, teraz idziemy w lewo, nie? Do safe zone'a. Są chmurki, dobra, punkt orientacyjny. Tu teraz do przodu.
Okej. Idzie, idzie lizak.
Haha! Ja już otworzyłem, stary.
A, bo ja na ciebie czekałem, chciałem być miły, dobra.
Hello. Dawaj, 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 dawaj!
Jestem, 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 ząbek.
Stary, opluł mnie, miałeś szczęście.
Też opluł. 8 na 14 i kolejny park.
O kurcze, blaszka. Aha! 90?
Tak, 90 trzeba wykręcić. Ale ona jest łatwa w Robloxie. I czerwony klucz i ząbek.
No dobra, nie widziałem, że jest ta ściana, tam jakoś ciemno jest, kurczę, nie?
Brawo. No mega.
Żółty, czerwony klucz, przepraszam, czerwony. Czerwonego chyba nie widzieliśmy, co?
Nie, widzieliśmy, ale nie pamiętam gdzie lizak, znaczy lizak język.
Dawaj, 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 dawaj! Lizak, może być lizak.
<laughs> Dobra.
<laughs> Polizał, ale ją przylizał i co? Lamusko?
Dobra, źle zrobiłem, goni nas.
Ząbek.
Ząbek, ząbek, ale on tu jest.
Ale jest, dawaj do ściany i go oszukamy. Pobieg gdzie indziej.
Dobra, git, git, uciekamy, uciekamy. Dawaj stąd. Uwaga, tu jest strzałka.
Uważaj, bo to będzie gdzieś jeszcze lizak szedł.
Tu jest kot.
Kod?
Zbieram go, zbieram kota. W tym fioletowym wentylu, dawaj.
Idę.
Miau. Co jest? Dawaj, wychodzę po ciebie.
Jestem, widzę cię. Git, git, git.
Ej, trochę się go bałem, ale no, nic nie robi. Patrz, tu, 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 tu.
Gdzie jest? Patrz, kiciuś! Ci, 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 ci. Zostawcie łapkę dla kota i napiszcie w komentarzu miau. A jak macie zwierzątko, no to napiszcie, jak się nazywa wasz kotek. ' Patrz, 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 elektrownia.
O, tu coś jest. Patrz, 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 patrz.
Aha!
O nie, trzeba kliknąć idealnie i źle klikłem. Dobra, dobrze klikłem. Dobrze.
No stary, ja odblokowałem chyba. Ta, u mnie normalnie.
Ja nie.
Idzie!
Działa?
Albo nie, stój, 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 dawaj, bo...
No zdałem radę?
Idzie, idzie.
Tak, zaliczyło! Szybko, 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 szybko! 11 na 14, let's go.
Hehehehe. Dobra, git. To tutaj będzie gdzieś czerwony klucz. Dawaj do wentyla szybko. Tu, chowamy się, chowamy się.
Ty, patrz, patrz, tu coś jest, tu jest kod!
Ty miałeś niebieski, a żółty jedynka.
Dobra.
Ty miałeś... Ja miałem dwójkę zieloną, ty miałeś żółtą.
Okej.
Mieliśmy... Ja miałem trójkę niebieską, ty też niebieską.
Dobra.
I zieloną czwórkę miałem, ty żółtą.
Nie działa!
Wiem, widzę, widzę! Coś popsuliśmy, Szaku!
Coś jest popsute!
Czekaj! Czekaj, szybko do wentyla!
Tu w lewo, tu w lewo, tu w lewo, tu w lewo.
No i co? Zapisałem źle? Niebieski, żółty!
Idzie, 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 zostaw mnie, łajzo!
Uciekaj!
Zjedz se pizzę, zjedz se pizzę, pizza jest smaczniejsza ode mnie, przysięgam.
Uciekaj, Szaku, bo cię ma!
Uciekam, uciekam!
Ten stół nie działa jak coś, nie?
No nie działa. Dobra, schowałem się. Z mikserem.
Dobra, zjadł mnie, zjadł mnie.
Żółty, niebieski, niebieski, żółty.
Tak.
No i się otworzyło.
Tak? To czemu nie działało prędzej?
Tak! Nie wiem, ale teraz zadziałało i tu są dwa ząbki, stary, więc muszę cię znaleźć.
Lecę, lecę, lecę już do ciebie. Jestem, jestem.
Jest język, ja go wezmę na siebie.
Dobra, ustawiam kod, zielony.
A, co ja odwaliłem, widzowie? Ja pierdzielę!
Polizał cię?
Polizał mnie.
Opluł mnie! Jest! U mnie się otworzyło teraz najgorzej!
<laughs> Czyli działa.
Działa, tu nic więcej nie było, nie?
Nie, to już wszystko.
Działał kodzik.
Jak masz 13 na 14 zębów, to jest dobrze. Dobra, znalazłem go, idę po ciebie. Nieważne, nieważne, prosto biegniemy, w prawo. Tutaj? Nie. Za szybko, za szybko, za szybko, tutaj, tu, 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 tu.
No, dobra, dobra, dobra.
Pomyłka, mała. Idziemy tutaj. Jest, patrz! Dawaj, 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 damy radę, damy radę!
Jest za nami jak coś cały czas, nie?
I tu w lewo, spoko, spoko, tu jest klucz, klucz!
Otwieraj! Jest!
Nice! I ząbek ostatni, ale instynktownie, nie wiedziałem jaki ten, mówiąc szczerze.
Dobrze. Ej, zejdzie z tego zęba, bo nie mogę go podnieść?
Właśnie też nie mogłem, ale już go mam.
Dzięki.
Spoko loko.
<laughs> Let's go.
Dobra. Nie zgin tylko.
Ty pierwszy skacz.
Nie zgin, nie zgin, nie zgin. I uwaga, co mamy? Korę.
Ten core do tych drzwi.
Bez kitu, dobrze przeczytałeś. Co tam jest potrzebne.
Dawaj za mną. Okej, tu byliśmy. Raz udało nam się uciec. Mi się wydaje, że te drzwi były gdzieś tutaj. Jest Dwayne The Rock Johnson. Stary, chyba tak. Tak, tak, ale jestem debeściak!
Jest, let's go, mamy! Dobra.
Use the core. Okej. Wow.
Co się dzieje?
Wow. Wow.
Oj, zaczyna się mocno. Mi się wydaje, że to nie koniec.
Uuu, udało nam się uciec! Przed językiem.
Dobra, mamy to! Let's go! Stary, jesteśmy w to najlepsi.
Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę w górę. Tutaj macie kolejne filmy, które musicie koniecznie obejrzeć. Trzymajcie się. Hej!
Siema!